Andrzej Duda, ten sam człowiek, który moim zdaniem nielegalnie zasiada w Pałacu Namiestnikowskim w Warszawie, ogłosił wielki sukces swojej dyplomatycznej krucjaty do U S A i Kanady. Co jest tym sukcesem? Prywatne spotkanie w apartamencie w penthouse'ie Donalda Trumpa. Tak, ja wiem, że można być człowiekiem, który kolekcjonuje prywatne kolacyjki z Jarosławem Kaczyńskim, do którego na żądanie jeździsz na przykład, Andrzej, albo z panią Manowską, e, pierwszą prezes Sądu Najwyższego, do której też na kolacyjki jeżdżysz i może to być wielkim sukcesem dla ciebie, że spotkałeś się w chacie u Donalda Trumpa, ale dla każdego normalnego Polaka to jest po prostu nic innego jak obciach, a może nawet działanie na szkodę Polski, ale na szkodę Polski też działają politycy trzeciej drogi, którzy mają cholerny niefart w stosunku do tego, co robią. Po pierwsze, Gomoła chciał sobie na lewo dorobić na funduszu wyborczym. Po drugie, Hołownia. No cóż, Hołownia wystąpił przeciwko kobietom, przesuwając debatę aborcyjną. I na koniec Marek Sawicki, stary leśny dziad z P S R u, który jest członkiem trzeciej drogi, namawia posłankę Kotulę, no ministrę Kotulę, do przestępstwa. Nie wiecie jakiego? Zostańcie do końca, a zobaczycie. Cześć, ja mam na imię Sebastian i mojego dzisiejszego vloga zacznę od Mariusza Kamińskiego, który może już wiecie, że zeznaje albo w prokuraturze, albo przed komisją śledczą. Mariusz Kamiński, były poseł, były minister, obecny przestępca, ułaskawiony dwukrotnie przez Andrzeja Dudę, szef C B A, były szef C B A, na dzisiaj, czyli na osiemnastego kwietnia, ma dwa zaproszenia na zeznania. Po pierwsze, Mariusz Kamiński powinien się stawić w prokuraturze, ale nie odebrał zawiadomienia prokuratury, więc tak naprawdę Mariusz Kamiński do dziś nie wie o tym, że powinien się stawić w prokuraturze, mimo że wszystkie media o tym trąbią. Nawet jakby otworzył lodówkę, to pewno w lodówce by zobaczył wyskakującego rzecznika prokuratury, który go zaprasza na dzisiaj na dziesiątą rano, to Mariusz Kamiński nie pójdzie tam. Mariusz Kamiński też myślał, że nie będzie musiał pójść do komisji sejmowej, bo nie odbierze zawiadomienia, ale tutaj przewodniczący komisji sejmowej wykazał się sprytem, trzeźwością rozumu, trzeźwością umysłu, można powiedzieć. Wysłał policję do Kamińskiego, że ten ma się dzisiaj osiemnastego o dziesiątej stawić. Oczywiście Mariusz Kamiński pójdzie gdzie trzeba, ale będzie robił szopkę polityczną. Nic nie będzie mówił. Nawet jak coś będzie wiedział, to będzie kłamał, bo on wie, że przez kolejne czterysta dni jeszcze ma dupokrytkę w postaci Andrzeja Dudy. Musicie też wiedzieć, że Mariusz Kamiński dzisiaj jest ścigany przez prokuraturę o podszywanie się pod osobę, którą nie był. Hmm.
No to teraz popatrzcie, Mariusz Kamiński w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku został prawomocnie skazany. Zgodnie z polską konstytucją, jak ktoś jest skazany, nie może być posłem. Oczywiście, tam jest jakaś procedura jeszcze, wygaszenie, Hołownia dał ciała, tu tata, jest tych powiedzmy kilka kroków, ale co do zasady, w momencie, kiedy jesteś skazany, przestajesz być posłem. Przestajesz być posłem, nie masz prawa podawać się za posła, nie masz prawa korzystać z przywilejów, nie masz prawa głosować, nie masz prawa pojawiać się w Sejmie w tej części tylko i wyłącznie dla posłów. Mariusz Kamiński dzisiaj tłumaczy się, że on to głosował, bo Hołownia mu pozwolił głosować. No i zaskoczę was, ale do mnie akurat to tłumaczenie trafia. Bo wyobraźmy sobie taką sytuację. Mamy dyrektora szpitala, który dowiaduje się, że jeden z jego chirurgów jest oszustem i nigdy nie skończył szkoły medycznej. I on woła tego chirurga i mówi, ty stary, naprawdę nie skończyłeś tej szkoły medycznej? No nie, no kurde, wiesz, stary, no jakoś tak wyszło, że ten dyplom to mam trochę fałszywy. No ale ty naprawdę jesteś dobrym chirurgiem. To co my teraz zrobimy? Operację masz na za godzinę. To wiesz co? To ty walnij jeszcze tą operację, zrób co trzeba zrobić, a ja cię za godzinę, jak już skończysz tą operację, to ja cię wypieprzę z hukiem. No i w tym momencie kto jest winny? Ten chirurg, który już się przyznał do tego, że nie ma dyplomu i nigdy nie był chirurgiem, czy dyrektor, który wiedząc o tym przekręcie, dalej pozwala mu operować? Moim zdaniem jeden i drugi jest tutaj narażony na odpowiedzialność karną. Ten, bo się podszywał, a ten, bo nie dopełnił obowiązków. I tak samo jest z Hołownią i Kamińskim. Kamiński się podszywał, jest winny jak byk. Hołownia wiedział, nic nie zrobił, jest winny. Prokurator powinien dzisiaj wezwać i jednego, i drugiego. I w sumie Wąsika też, bo ten trzeci też się podszywał pod posła, ale pewno Wąsik dostanie swoje zaproszenie w innym terminie. Moim zdaniem prokurator powinien, niezależny prokurator, a mówią, że mamy niezależną prokuraturę, powinien zbadać jedno i drugie, żeby nie było podejrzeń, że nowa prokuratura działa teraz na zlecenie nowej ekipy rządzącej. Wy, pamiętajcie, nie musicie działać na zlecenie niczyje, już na pewno nie na zlecenie Kaczyńskiego, Wąsika czy Kamińskiego. Wy działacie tylko i wyłącznie razem ze mną na dobro ogólne. Moje filmy, dzięki temu, że wy je lajkujecie, komentujecie i na koniec subskrybujecie ten kanał, docierają do szerszej publiki, a dzięki tej subskrypcji docierają też do pisowców, którym otwieramy oczy i pokazujemy, że bycie członkiem zorganizowanej prawicowej grupy przestępczej jest niczym innym, jak przestępstwem samym w sobie. Ja osobiście czasami mam takie moralne obawy przed tym, żeby skomentować kolejne działania Andrzeja Dudy. Ja mam czasami taki moralny też obowiązek w sobie, żeby nie powiedzieć za dużo o Andrzeju Dudzie, bo ja wiem, że jak ja powiem do was, no nie no, Duda to sięgnął bruku, już więcej nic nie wymyśli, to ja wiem, że jutro Andrzej pójdzie o krok dalej i ja będę się musiał tłumaczyć. I teraz mam taką sytuację, że kilka dni temu dociera do mnie informacja, że Andrzej Duda Napisał na swoim Twitterze, iż stanowczo, kategorycznie będzie działał przeciwko Iranowi za to, że Iran zaatakował Izrael. No to ja jak to czytam, to włączam C N N, żeby sprawdzić, czy Duda już nie wypowiedział wojny czasem Iranowi. Ja słyszę też, że Duda mówi, że tabletka dzień po to jest morderstwo, że aborcja to jest morderstwo i on będzie stanowczo, kategorycznie sprzeciwiał się przeciwko wszystkiemu. To jak ja to słyszę, to ja czytam gazety i szukam tego, czy Andrzej Duda nie zdelegalizo-, nie zdelegalizował czasami tabletek antykoncepcyjnych. Ale kiedy ja słyszę w mediach, że Andrzej Duda ogłasza wielki sukces swojej przyszłej wizyty w U S A i Kanadzie, to ja wiem, że jaja będą grube. I po co Andrzej Duda leci do Stanów na czterysta dni przed końcem swojej usłanej sukcesami kariery politycznej? No cóż, może leci do Trumpa, żeby pogadać o pogodzie. No ale to bym wykluczał. Moim zdaniem Andrzej poleciał tam w dwóch sprawach. Po pierwsze, poleciał pogadać z Trumpem o tym, że jak Trump już wygra, a ma duże szanse, żeby wygrać kolejno, kolejną prezydenturę w U S A, to Andrzej by się tak załapał może w jakim O N Z-cie, a może jakim prezesem Stowarzyszenia Polaków na Uchodźstwie by był, albo może Trump by mu załatwił jakiś, nie wiem, prezesurę Polonii w Moskwie, albo w Korei Północnej. No, gadają na pewno o tym, że Duda to chciałby gdzieś pracować, jak mu się za parę dni skończy już robota w Polsce, ale drugim tematem, o którym mogą rozmawiać, to może być wymiana poglądów na temat tego, jak to jest być byłym prezydentem dużego kraju, który jest ścigany przez prokuraturę, ma potężne kary do zapłacenia i na dodatek wisi nad nim widmo odsiadki. No bo w sumie Andrzej to też ma taką przyszłość, która no nie jest zbyt w jasnych barwach pisana moim zdaniem. Dlatego te dwa elementy moim zdaniem stają się rzeczywistością Andrzeja Dudy. Po pierwsze, stary, załatw mi robotę. Po drugie, stary, jak to jest być byłym prezydentem, który śmiga co chwilę po sądach. A jeszcze jedna rzecz, bo Andrzej Duda bardzo często mówi, że Donald Trump jest jego przyjacielem. To jest tak samo, jakbym ja powiedział, że Donald Tusk jest moim przyjacielem. Tylko obawiam się, że Donald Tusk nie wie o tym, że jest moim przyjacielem i co więcej, nie jestem ja też jego przyjacielem. I chyba tak samo jest z Andrzejem z Pałacu i z Donaldem Trumpem. Andrzej mówi, że Trump jest jego przyjacielem, a Trump za każdym razem, jak się z nim spotyka, pyta się swoich doradców, te, a co to za jeden? Co to za jeden gagatek mnie tu przyszedł? Także Andrzej, uważaj, jakich przyjaciół sobie dobierasz. Bezpieczny zestaw do aborcji zamówisz na w w w, połykasz popijając wodą. Dwa. Czekasz dwadzieścia cztery godziny. Trzy. Po upływie dwudziestu czterech godzin przyjmujesz cztery tabletki. Cztery. W jamie policzkowej trzymasz mi-, przez trzydzieści minut. Potem potrzebujesz wsparcia, zadzwoń. To jest tweet ministry Kotuli, który w trzeciej drodze, a tak naprawdę u pana Sawickiego wywołał straszny, ale to straszny ból dupy.
Stary dziad, chciałem powiedzieć stary leśny dziad, ale to jest bardziej stary rolny dziad, który powinien zająć się hodowlą kóz i koszeniem trawy, a nie doradzaniem młodym, postępowym Polkom, co i jak mają robić. Dzisiaj, odbijając się od ściany do ściany w trzeciej drodze, a może szukając swojej drogi w trzeciej drodze, postanowił namówić panią ministrę Kotulę do złamania prawa. Bo pan Sawicki, marszałek senior, do którego miałem potężny szacunek za to, jak poprowadził inauguracyjne posiedzenie Sejmu, w którym to koalicja piętnastego października przejęła władzę, dzisiaj namawia do przestępstwa panią Kotulę, mówiąc, to ona jak chce, to niech się wysterylizuje. Tylko panie Marku Sawicki, marszałku leśny dziadku z P S L u, czy pan wie, że w Polsce sterylizacja kobiet jest nielegalna? Czy pan wie, że sterylizacja to jest określenie permanentnej aborcji dla suki, kobiety psa, dla kotki, czyli kobiety kota? O, to fajnie, kobieta kot, to fajnie brzmi w sumie nawet, to mi się podoba. Albo na przykład jak pan jest rolnikiem, to jak pan woła weterynarza, żeby byk już nie robił dzieci, to pan sterylizuje byka, konia, kozę. Zwierzęta się sterylizuje. Ludzie mają albo wazektomię, albo permanentną antykoncepcję. I jeżeli pan chciał być tak dowcipny, to mógł pan najpierw sprawdzić, że w Polsce permanentna antykoncepcja dla kobiet jest legalna tylko i wyłącznie w dwóch przypadkach. Po pierwsze, kiedy płód mógłby zagrażać życiu i zdrowiu kobiety, czyli względy zdrowotne wchodzą w grę. Ewentualna druga opcja w momencie, kiedy istnieje potężne ryzyko, że płód może być obarczony wadą śmiertelną lub ciężką chorobą, nieuleczalną chorobą. Wtedy kobieta może legalnie poddać się permanentnej aborcji. W żadnym innym wypadku, panie Marku, sterylizacja nie jest legalna w Polsce, więc następnym razem, jak będziesz chciał być człowieku dowcipny, to się dowiedz, czy ten twój dowcip nie jest namawianiem kobiety do robienia przestępstwa, czy nie jest on czasem rasistowskim zachowaniem, które powoduje, że kobiety znów stają przed decyzją zachodzić w ciążę, czy nie zachodzić w ciążę. Czy nie jest to debilne podejście starego leśnego dziada, który powinien zająć się wnukami i dać sobie spokój już z rządzeniem Polakami, bo Polska jest postępowa i kobiety powinny decydować. To nie Hołownia ze swoim zaściankowym, tragicznie konserwatywnym podejściem do aborcji i to nie Sawicki, który jest niedouczonym starym leśnym dziadem, powinni decydować, czy kobieta ma prawo do aborcji, czy nie ma. Czy kobieta ma prawo poddać się permanentnej antykoncepcji, czy nie ma. I tylko dodam, że mężczyzna, ja, gdybym chciał, płacę około dwóch tysięcy złotych i poddaję się wazektomii, która jest niczym innym jak podwiązaniem jajników, ale u kobiety.
Więc mężczyzna, ja mam prawo poddać się wazektomii kiedy chcę, jak chcę, płacę i robię. Kobieta natomiast musi czekać na decyzję sądu, lekarza, ewentualnie pojechać na Słowację, do Niemiec albo do Austrii i zrobić tam ten zabieg, bo tam on jest legalny. W Polsce on jest tak samo nielegalny, jak, jak wiele przypadków legalnej aborcji, znaczy legalnej w Europie. I chciałem wam powiedzieć, że o Marku Sawickim zrobiłem wiele filmów, ale to jest nieprawda. I jest mi bardzo przykro, że to jest pierwszy materiał, który robię o Marku Sawickim, bo miałem do tego człowieka wielki szacunek, ale od kiedy wszedł na tory trzeciej drogi, stał się tak samo radykalnie, skrajnie prawicowo, konserwatywnym starym dziadem, jak Szymon Hołownia. I moje drogie panie, uważajcie, na kogo głosujecie, bo głosujecie na amerykańskiego Hołownię, a dostajecie zaściankowego Sawickiego. Dzięki i do jutra. Na razie, pa.